Kolejny odcinek Minecraft SZTOS, czyli twój ulubiony hardcore w Minecrafcie. Zostaw łapkę w górę w tym momencie, jeżeli masz kiesz...
Kciuki!
Kciu, kciuki.
Kciuki!
Jeżeli masz kciuki, to zostaw kciuka pod tym filmem.
Kciuki!
Poprzednie odcinki z tej serii masz oczywiście w karcie. Zapraszam bardzo serdecznie. Żelazny, czemu mnie bijesz?
Gdzie są w karcie? W prawym górnym rogu, dealer.
W prawym górnym rogu, w prawym górnym rogu.
Ło. Co się z tobą stało?
A ty to jest twój film do playlisty, Żelazny.
Czemu jesteś zie- zielony, dealer?
Jestem zielony, stary, bo bardzo dużo jadłem emeraldów i <laughs> nie róbcie tego, okej? Bo tak skończycie.
Wow, okej.
Będziecie wyglądać tak jak ja, ale tego nie chcecie. Jakby jestem bardzo zielonym gremlinem.
Nie, zdecydowanie nikt tego nie chce, stary. Lepiej, lepiej zostawić suba i powstrzymać to.
Nikt. <laughs> Tak, tak, dobra, więc tak, jak widzicie, słuchajcie, przerobiłem moją połówkę chaty, bo tak, mamy podzieloną bazę. Tutaj jest połowa y, żelaznego, tutaj jest połowa moja. Moja połowa jest nowoczesnym open space'em, czyli otwarta, przyjemna przestrzeń, przewietrzna, prze, przewiewna, y, sympatyczna, można poczuć się jak część natury.
Nie, dobra, dobra, wiesz co, dealer, nie, nie, stop, stop. E, Nie rób jaj, okej? Masz tutaj e, drewno, dam ci jeszcze troszeczkę. Zabuduj to, dobra?
O, dzięki za drewno, stary, to już koniec naszej wojny, nie ma wojny.
Nie, stary, stary, nie, zabuduj to po prostu.
A, bo słuchajcie, dzisiaj będziemy y, robić, będziemy pogrywać sobie.
Masz dirta jeszcze.
W sensie jakby y, ktoś...
Zabuduj to, dealer! Mówię ci, masz dirta, masz drewno, masz gravel, masz tu jeszcze to.
Dobra, żelazny, żelazny. Czy...
Zabuduj tą dziurę w domu, tu przyjdą zombiaki, nas zabiją, no.
Nie, nie, stary, bo ty nie rozumiesz. Ty nie rozumiesz tej serii, to jest najbardziej nieodpowiedzialny hardcore na YouTubie, nie polskim.
Nie obchodzi mnie to, zabuduj to, bo to też na moją część przychodzi.
Ogólnie. Nikt nie gra tak na hardkorze jak my, Żelazny. Zobacz, mamy open space. Będziemy robić igrzyska śmierci. W sensie nie, nie jak w filmie.
Dealer, posłuchaj, ja rozumiem, że to jest twoja połowa, tak jakby wszystko spoko, luz, ale ja mam przewiew, ja mam przewiew, stary.
Okej, czy ja, czy ja twoją połowę... Czy ja się rządzę twoją połową? To bądź wdzięczny, stary, jest tak gorąco.
Wiesz, jak ja się czuję? Jest mi tak zimno w stopy przez ciebie, że ja po prostu mam tego dosyć. Proszę, weź zabuduj to, dealer.
Żelazny, okej, słuchaj, okej. Jak się położysz spać, jak się położysz spać, położę śledzia na twoich stopach i będzie cię ogrzewać.
Czy ja cię o dużo pro... Nie, już mam dosyć tych śledzi, bo śledzie też są zimne.
Czy... Nie, stary, nie masz dosyć śledzi, kochasz śledzie.
Zabuduj to, daj spokój, dealer.
Żelazny, ej, ej, stary, czemu mi robisz...
No nie rób sobie jaj, to serio nie ma sensu, nie tak szczerze.
To, że ty masz ściany z dirta, nie znaczy, że każdy chce mieć...
No deszcz pada jeszcze, widzisz, patrz, na deski sp- O, ej, burza, burza.
No to idź, idź na swoją połowę, idź, idź na swoją połowę, to idziemy spać.
Ej, słyszałeś to? Stary piorun był. Wiesz, co to jest?
Śpi, śpi.
Zeus powiedział, żebyś to zabudował, słyszałeś to?
Tak, śpi, żelazny, idziemy spać.
Nie bij mnie. Dobra, okej.
Nie będę cię bić, bo to jest Minecraft SZTOS, najbardziej nieodpowiedzialny hardcore na całym świecie, nie tylko w Polsce, na całym świecie, nikt nie gra na hardcore tak.
To bądź chociaż przez chwilę odpowiedzialny, weź zabuduj to, dealer, proszę cię.
Nawet drzwi nie mamy, stary, nawet drzwi, okej, popatrz, żelazny.
No i po co nam drzwi? Lepiej mieć dziurę w ścianie niż drzwi.
Tu już nie... Ale ja nie chcę mieć, ja chcę mieć, stary, ja chcę mieć open space, dobra, widzisz, stary, ten słup? Ten słup oznacza, że jest przestrzeń, a jeżeli to zabudujesz, to nie ma przestrzeni! Żelazny, open space.
Już jest, jest, jest super, dealer, jest super, naprawdę.
Ale, ale to jest czemu grifujesz?
Ale czemu ci to nie podoba? Nie gryfuję, tylko ulepszam twój domek.
Ej, dobra, okej, tak będziesz grać, tak będziesz grać, patrz, podoba ci się, podoba ci się, stary.
Stary, kto jest budowniczym w tej serii? Ty. No faktycznie. Dobra, może tak być.
O Jezu.
To jest konsensus.
Tak, tak to się, tak to się mówi?
Nie, to wcale nie jest konsensus. Kon, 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 konsentus, kon, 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 Tritsus, Minecraft, zwariowany świat jeża.
Kon, y, Tritsus, Tritsus.
Ej, dobra, piszcie w komentarzach teraz, kogo mamy dodać na ten serwer.
<laughs>
Kto według was powinien być dodany, żeby móc zagrać sobie z nami w kolejnym odcinku. Ja proponuję Jesztricus. <laughs> Jakbym...
Ja proponuję...
Ej, ja chciałbym Shendiego i stary, wiesz co zrobić w pierwszym odcinku z Shendim?
Nie, nie, nie. Jezu, boję się.
Zabić go.
Co? Ej, stary, ale wtedy się seria kończy cała, stary!
<laughs> Ej, nie, to zmienimy zasady, stary. Kto umrze?
Nie!
Tak, kto umrze, ten odpada po prostu wtedy.
<laughs> Nie, zgadzam się. To miała być... No dobra, ej, ej, poładniłeś to, stary, jestem z ciebie dumny.
Dobra, okej, dasz mi już spokój. I idź idź swoją połowę.
Dam ci spokój pod jednym warunkiem.
Robimy wyzwania żelazne dzisiaj. Nawet nie wytłumaczyliśmy, o co chodzi w wyzwaniach. Chcesz wyzwanie? Bo ja ci dam wyzwanie, stary. Ja zrobię dwie dziurki.
Daj wyzwanie. Albo ja, ja ci mogę dać wyzwanie pierwsze, bo ty, ty mnie denerwujesz w tym odcinku, stary.
No dobra, dajesz. O, ja się denerwuję.
Ja ci dam pierwsze wyzwanie.
No, no, no.
Posłuchaj, ale moje wyzwanie będzie tak skomplikowane, że nie przeżyjesz go.
Oj, już, już... No, no, opowiadaj. To brzmi...
Wiesz, co to jest rosyjska ruletka?
No, wiem, niestety, a co?
To jest coś takiego, że posłuchaj, będziesz miał dwa wybory. E, znaczy dwa albo więcej, ja, ja dam ci dwa.
Dwa wybory, okej. No, no.
E, i, i będziesz musiał wybrać. <laughs> Tak na tym polegają wybory, wiesz? E, i, I będziesz miał wybór dobry i wybór zły.
Okej. Mhm, okej.
Zupełnie w zostawieniu łapki w górę i suba. Jeśli zostawisz łapkę w górę, to jest wybór dobry.
No stary.
Jeśli łapkę w dół, to jest wybór zły.
Ale suba... Ale suba to dobrze. Bo wystawienie suba to jest...
To te, też dobrze, nie? To też jakby spoko. Więc posłuchaj, ja ci...
To nie, to nie zbieram, bo tu chcę mieć przestrzeń.
Ja, weź tam się ruszaj, ja ci przygotuję...
No ruszam się, no idę po, idę po drewno, stary, bo nie chcę zbierać drewna spod naszego domu.
Bo co?
Co, bo co? No bo stary, nie chcę rozwalać drzew, które są pod naszą chatą, bo chcę mieć ładną, ładną przestrzeń pod open space'em, tak?
I zostaw już tego sp-
No ale jest open space, no czemu, czemu masz taki problem do open space'a? Czemu nie podoba ci się to, że chcę, żeby...
A czemu ty go chcesz na siłę robić, stary? Jeśli ktoś...
To nie jest na siłę.
Jeśli jesteśmy tutaj w dwóch, mamy prawa głosu, jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
Ale... Nie, ale to jest moja połówka. Ja, ja, ja głosuję, że chcę open space.
Dealer, ale ja nie chcę open space'a.
No to na swojej połowie nie masz open space'a, tak?
Ale twoja połowa wpływa na moją i na moje samopoczucie.
No a twoja połowa jest bardzo brzydką połową tego domu i też wpływa na to, jak się czuję w nim.
Przestań! Nie mów tak!
Popatrz, popatrz, okej, jest kompromis, konsensus, czy jak to tam się mówi. Ha, kon, kontri, ko,
Tritsus, jest Tritsus. Tak, tak, Tritsus.
chwilę.
Ja jestem gotowy prawie, daj mi chwilę.
Tak, okej, ale, a, bo ty teraz przygotowujesz challenge, tak? W tym momencie...
Przygotowuję Hot sixteen Challenge.
O, wow, twoje Hot sixteen. Wszyscy na nie czekali, stary.
Nie.
I się zawiedli. <laughs>
Okej, okej, dealer. Dobrze, dobrze.
Nie, to widziałem komentarze, widziałem komentarze, widziałem komentarze.
Dobrze, dealer. Dobrze, dealer.
Przepraszam, przepraszam, to nie jest tak.
Okej, dealer.
Ej, czy ty chcesz mnie...
Dobrze.
Czy ty, stary, chcesz mnie zabić, bo już masz dosyć tej serii i chcesz grać tylko na kwartej masakrze?
Ja myślę, że obecnie po tym, co przed chwilą powiedziałeś, to jest wielce prawdopodobne, wiesz?
Ale co powiedziałem? Nic nie powiedziałem.
Możesz cofnąć swoje słowa odnośnie mojego, mojej brzydkiej szesnastki, albo to będzie koniec tej serii.
No ale widziałem, ja tylko cytuję, tylko cytuję.
Kogo cytujesz niby?
Widzów.
Aha!
<laughs>
Nie było ani jednego takiego komentarza. Wymyślasz sobie znowu jakieś niestworzone rzeczy, okej?
Oj, oj, nie czytasz, nie czytasz. Nie czytasz komentarzy, dobra, popatrz stary. Ta chata zmienia się w pałac żelazny, kiedy ciebie tu nie ma. I wydaje mi się, że może to jest znak, rzeczywiście fajnie, jak ciebie nie ma w tym domu, wiesz?
Zostaw tego open space'a w spokoju.
Może rzeczywiście...
Napiszcie w komentarzu stop z open space'em, bo ten człowiek jest po prostu chory w tym momencie.
Bo... Nie, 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 open space, git, git, właśnie fajnie jest.
Na co komu open space w Minecrafcie? Kurde, gramy na hardkorze, stary.
No stary, no wiem, gramy na hardkorze, więc bądźmy hardkorowi gracze i jakoś róbmy takie irracjonalne rzeczy, bo Jezu, co to za challenge nie, nie umrzeć w Minecrafcie, stary?
Musimy żyć.
No każdy potrafi nie umrzeć.
A co to za challenge umrzeć w open space'ie?
Przecież kto...
Bo ja cię nie rozumiem.
No stary, no w open space jest hardcore. Dodatkowy, jakby w sensie, okej, może inaczej powiem.
Aha.
Żelazny, słuchaj. Który to jest odcinek tej serii? Pio piąty? Czy...
Piąty! Piąty.
Nie, ej, co? Ej, serii jest piąty od...
Piąty. Piąty.
Piąty odcinek? Czekaj, co? Czekaj.
Piąty odcinek!
Ej, piąty, bez kitu, to jest piąty odcinek tej serii.
Co jest człowiekiem? A że od ponad ile mamy dni już na serwerze? dwadzieścia trzy dni!
Okej, okej.
I nadal tutaj żyjemy. Rozumiesz to?
No stary, do czego zmierzam? Do tego, że to okazało się, że to nie jest żaden challenge dla nas, że jesteśmy naprawdę niezłymi graczami Minecraft. I...
Bo mamy open space'a. Nie, żartuję. Open space są kijowe.
I według mnie, i według mnie po prostu musimy szukać nowych wyzwań. Rozumiesz, kiedy stary, to już jest za mało. To jest za mało, stary, dotychczasowe, wiesz, nasze wyzwania. Musimy postawić poprzeczkę wyżej, musimy przeżyć w open space'ie. Co jest żelazne? Brzmisz jakbyś zamilkłeś, nie brzmisz w ogóle. Co jest grane?
Czy zmienimy nazwę serii na Minecraft Open Space?
<laughs> Czy, czy open space będzie jakiś mem, czy coś? <laughs> Myślisz? Bo jakby gadamy o ten cały odcinek.
<laughs> Nie wiem, ale, ale były kozackie ostatnio z łososia zdjęcia.
Fanarty! Tak, tak.
Naprawdę.
Bardzo piękne.
Dzięki, ej, kozackie były, stary.
Piękne, no też widziałem. Na Siemaszko, grupa na Facebooku Siemaszko. Jeżeli ci tam nie ma, to nie wiem, co ty robisz ze swoim życiem. Wbijaj tam szybko, jak nie masz Facebooka, to choćby Discord.
Marnujesz życie! Ja nie wiem, jak można tak marnować życie bez bycia na sztabkach żelaza.
A, słyszałem, marnujesz życie.
Co?
Słyszałem, marnujesz życie.
Marynujesz życie! Jak można tak marynować życie?
Ej, jak to jest?
Dobra, stary, słuchaj, chodź na farmę.
Ej, dobra, mój open space, mu...
Chodź na farmę, mam wyzwanie dla ciebie!
Jakby, okej, piszcie w komentarzach, co jest lepsze? Klatka żelaznego, to, to coś, czy open space dealera?
Walić open space'a, chodź na dół!
O, chciałby, zazdro... Ja wiem czemu tak, o, walić open space'a, walić open space, bo mi zazdrościsz open space'a.
Nie zazdroszczę ci, to nie tak, że ja nie mogę mieć open space'a, bo jestem w środku góry, ale...
Zazdrościsz. No nie możesz, ej, bez kitu o to chodzi. Haha, wypaplałeś, wypaplałeś, kolego.
Nie mów tak, nie zabijaj mnie! Ej, nie.
No, no co się dzieje?
Przesadzasz. Przesadzasz grubo. Nie wiem, czy przesadzasz sadzonki.
Dobra, okej, pokaż ten challenge, bo ja mam challenge dla ciebie, zaraz go będę robić, tylko najpierw chcę przetrwać twój challenge, bo jakby wytłumaczmy, o co chodzi, dobra.
Stary, posłuchaj. Patrz, masz dziury. Lubisz takie dziury?
A, no kocham dziury i lubię w nie wchodzić.
Okej. A jakbyś miał dwie naraz, to byś się zdecydował na jedną czy na dwie?
No stary, no nie wejdę do dwóch dziur naraz.
Dobra, to posłuchaj, jakby...
Chyba że znasz jakieś sztuczki, nie wiem, na rozszczepienie.
Nie, nie, no jakby nie znam, ale wiem, że są dwie dziury i możesz wybrać jedną.
Okej, są dwie dziurki, muszę wybrać, do której dziurki wejdę.
Posłuchaj, posłuchaj. Wejście do jednej spowoduje, że przeżyjesz?
No. <laughs> Czekaj, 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 stary. Czy ty w tym momencie chcesz postawić na szali pięćdziesiąt na pięćdziesiąt losy tej serii? Że jeżeli wybiorę złą dziurkę, to według ciebie kończymy serię?
Tak. Tak, tak. Tak, tak, jakby, wiesz co, yy, ale... A, nie, nie, nie patrz tam!
Ej.
Nie patrz tam! No więc co ty robisz?
No widziałem.
Nic nie widziałeś, tak? Nie, nie wchodź! Nie, nie!
<laughs>
Zepsułeś mój challenge, wiesz, jesteś... Jesteś najbardziej kijowym challenge'em na świecie, nie, ja... Ja się wyprowadzam z tej serii. O nie! O nie, dealer! Dealer! Postaw tam siano! Albo wylej wodę!
Czekaj, czekaj, co? Bo ja...
Dealer!
O mój Boże, czekaj, bo ja nie... Bo ja miałem zamknięte oczy...
Dealer, wylej wodę!
Czekaj, czekaj.
<laughs>
Poczekaj, czekaj, bo ja miałem zamknięte oczy, bo się śmiałem. Uuu, co się dzieje? Czekaj, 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 czekaj. O, co? A, czy ty, żelazny, wpadłeś do tej dziury?
Dealer, wylej wodę, proszę!
Oplułem się, Boże. Ty wpadłeś do tej dziury?
Dealer, wylej wodę!
Serio, ej, naprawdę to zrobiłeś? Jakby...
Pamiętasz, jak cię uratowałem w poprzednim odcinku twoim?
Tak, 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 ja ci wlewam wodę, stary.
Ja nie wierzę ci coś. <laughs>
Słuchaj, żelazny, możesz mi zaufać i możesz wejść.
Nie, nie ufam ci. Kompletnie ci nie ufam. Mogę wejść już?
A powiesz, co sądzisz o moim open space'ie?
Jest, jest nawet fajny.
Okej, mów dalej.
Nawet fajny jest.
<laughs> No, no.
Chciałbym też mieć takiego open space'a kiedyś, ale niestety nie mogę.
Też chciał. A czemu nie możesz mieć? Czemu nie możesz?
Ponieważ jestem w środku góry i bardzo ci zazdroszczę, dlatego będąc takim zazdrośnikiem, mówię to, co mówię tutaj
A, okej. Okay. Wszystko jasne. A łapkę w górę zostawiłeś pod odcinkiem?
z moich trzech kont i subskrybuję też.
Dobra, wbijaj szybko, stary, bo wodę zabiera. Szybko, wbijaj!
Dealer, jestem, jestem, jestem! O! Nie dealer, no!
<laughs>
No co ty robisz?
Dobra, wlewam ci już, już, już. Okej, dobra, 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 spokojnie, spokojnie, spokojnie. Dobra, stary, dasz mi chwilę, ja teraz zrobię dla ciebie wyzwanie i zagramy tak jak ty, tylko że ja nie zrobię podwójnego faila, okej?
Ja przyjmuję wyzwanie.
Jakby...
Już po tobie.
Nie, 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 po tobie, stary. Znaczy, nie wiem, czy po tobie, bo szanse na przeżycie też będziesz mieć pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, okej? Ale mój challenge będzie dużo bardziej hardkorowy. Niego daj mi, daj mi takie, taką minutkę, okej?
Idę.
Na przygotowanie. Jeżeli umrzeć masz w tym odcinku, to chcę, żebyś umarł od mojej pułapki żelazny. Bo też będziesz mieć szansę pięćdziesiąt na pięćdziesiąt i będę mieć przynajmniej satysfakcję, stary, że dałeś się nabrać.
Od, od...
Słuchaj, stary, jeżeli przegrasz to wyzwanie, to giniesz i kończymy tą serię. A jeżeli wygrasz, okej.
No i jakby... Ale wiesz, że to jest na rękę, żeby tam zginąć, nie? Jakby...
A jeżeli wygrasz, to jesteś moim służącym przez najbliższy odcinek cały.
Ale wiesz, że ja mam już gdzieś tą serię, tak na, na maksa, nie? Jakby...
Bo co? Bo nie klika się tak jak masakra? Tak?
Nie, bo...
Bo się nie klika...
Bo...
Ej!
Stała! No nie rób!
Do wody, do wody, idź do wody! Okej, dobra, widziałem, że masz wodę, więc to...
Stary, posłuchaj.
Dobra, stary, daj, daj mi chwilę, okej?
Bo u mnie pod ostatnim odcinkiem nie zostawili pięciu tysięcy łapek w górę, więc ja mam gdzieś tą serię, stary, na maksa.
Nie patrz się. Dobra, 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 stary, spokojnie, spokojnie. Ja tutaj wiem, co robię. Daj mi chwilę, okej?
Idę zabić się od zombiego, idę zabić się od zombiego, elo.
Ej, dobra, czy musimy iść spać, stary? Nie musimy iść spać, bo ja nie zrobić tego wyzwania, jak tutaj latają szkielety. Ja się boję o swoje bezpieczeństwo, a ten challenge będzie wspaniały, bo to będzie gra psychologiczna.
Taki koks jesteś, tak? Przed chwilą open space'a chciał, a teraz, a teraz się boi zombiaków, no!
To nie są zombiaki żelazne, to są szkieletorsy.
Taki człowiek. Open space'a chciałeś.
Szkieletony, szkieletony są dużo gorsze niż zombiaki, okej? Jeżeli się zombiaków nie boję, ja się boję prawdziwego wroga.
A wiesz, co jest jeszcze gorsze? Zgadnij, co jest jeszcze gorsze.
Twoja dziura, twoje dwie dziurki.
Open space jest jeszcze gorsze, ja już śpię, chodź spać.
Eee, w chwili słabości wyznałeś mi prawdę, żelazny, więc każdy wie, mm, każdy zna.
Nie! Open space jest kijowy, nikt go nie lubi.
Nie mów tak, stary.
Wmawiasz sobie dlatego, że, że potrzebujesz atencji.
Nie mów tak.
Tak naprawdę wszyscy mają gdzieś twojego głupiego open space, open space'a.
Nie mów. Nie mów tak.
Gdzieś go wszyscy mają, rozumiesz?
Nie mów tak!
Kompletnie gdzieś. Nikogo nie obchodzi twój open space.
Żelazny!
To są twoje głupie wymysły.
Powiem ci tak, że...
To jest tylko twoje, twoje marzenie, które chciałeś spełnić.
Żelazny, okej? Słuchaj, bo ja mam taką teorię, ja mam teorię, że jesteś taki...
Tak naprawdę nikogo nie obchodzi twój open space. Tak go wszyscy mają gdzieś, normalnie zaraz wyłączę na odcinek, bo tak mają gdzieś twojego open space'a.
Nie kochają open space! Dobra, daj mi spokój, daj ludziom spokój. Ludzie kochają open space. Zrobimy koszulki z napisem open. <laughs> Wyobraź sobie koszulki z napisem open space. <laughs> Jakie to byłoby głupie. Okej, żelazny, powiem tak, powiem krótko. Tu są dwie, dwie proste dziury. Gdzie ty jesteś? Żelazny, jest wielka premiera mojej pułapki. A ty? Gdzie jesteś?
Wiesz, co jest krótkie? Wiesz, co jest krótkie?
Co jest krótkie? Chodź, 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 żelazny.
Wiesz, co jest krótkie?
Twój miecz jest, twój miecz jest krótki.
Twoje życie zaraz będzie krótkie.
Twój miecz jest krótki, daj mi spokój.
Nie, on jest długi. No patrz, stary, on jest długi, zobacz sobie.
Twój miecz jest krótki.
Możemy sobie porównać miecze? Patrz, czekaj, czekaj.
Dobra, żelazny, słuchaj. Słuchaj. Po...
Ej, nie porównaj miecze, pokaż, pokaż, pokaż twój miecz. Ale duży, ej, fajny, czekaj, na ile jest centymetr? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Żelazny, nie rób takich żartów, okej?
Czy masz miecz na dziewięć kratek?
Żelazny, nie, be nie będę...
Na dziewięć pikselów masz krat, masz miecz.
A ty... A po... Dobra, dobra, to powiedz twój miecz, okej, twój miecz ma bardzo fajną końcówkę.
No.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Osiem, masz krótszy miecz niż ja. Dobra, żelazny, słuchaj, to jest challenge.
Nie, ty też miałeś osiem. Ja źle policzyłem.
Są dwie dziurki, widzisz? Jedna dziurka to jest dziurka z wodą, a druga dziurka to jest dziurka z lawą.
Aha.
I stary, chcę, żebyś przeanalizował, do której dziurki wskoczyć chcesz, bo do jednej musisz wskoczyć. Jedna cię zabije.
A, je, a druga cię wzmocni! Jak cię nie zabije, to cię wzmocni.
Dobra, nie, okej, nie będę komentować, nie będę komentować, stary. Jakby do której dziurki wskoczysz?
Stary, ej, powiedz mi tak, czy ty... Po, pokaż się tu, pokaż, stary, po, zdejmij, zdejmij hełm, zdejmij hełm. Muszę sprawdzić, jaki masz mózg, stary. Czy zrobiłbyś to, o czym myślę?
No.
Pokaż, daj, daj mi wejść do ciebie.
No dobra, okej, bo jakby... Okej, więc tak, tak, taka jest...
Nie, stary, nie masz mózgu, nie, nie masz mózgu. Byłem przed chwilą w środku.
Nie, nie mam mózgu. Okej, dobra, słuchaj, żelazny, więc tak.
Nie.
Jak jest twoje myślenie? Czy zrobiłem podwójne dno tutaj, a może zrobiłem podwójne dno tutaj? Może wszędzie jest podwójne dno, może nigdzie nie ma podwójnego dna, żelazny.
Stary, patrz.
W którą dziurkę wskoczysz?
Nie, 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 to nie jest sposób. To nie jest sposób. Nie możesz tak radzić sobie z problemami żelazny w życiu, że wkładasz do dziurki żelazo. To, że jesteś żelazny, nie, nie znaczy, że masz wkładać żelazo w dziurki. Musisz, stary, wybrać jedną z tych dwóch dziurek.
O! Ej, patrz, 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 posłuchaj, posłuchaj, posłuchaj. Ja mam sposób na sprawdzenie, posłuchaj, patrz.
Nie, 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 nie wkładaj tam rzeczy, nie wkładaj tam rzeczy, lala, nic nie słyszysz. Nie słyszysz, czy się coś spala.
Czemu?
Żelazny, musisz wejść do jednej z dziurek. Nie masz sposobu, stary. Ty mi dałeś szansę jeden, jakby pięćdziesiąt pięćdziesiąt, też masz pięćdziesiąt pięćdziesiąt.
Nie, ale itemy tam, jakby itemy tam y, lewitują, wiesz? Jakby...
No lewitują i co z tego, że lewitują? Dobra, wejdź do którejś dziurki. To, że lewitują, stary, może to jest podwójna pułapka, może przewidziałem, że... Ej, to weź to żelazne, słuchaj, jeżeli zginiesz, na wszelki wypadek daj mi swoją motykę żelazną, okej? Ja ci ją zwrócę, bo to jest najcenniejsza rzecz po tobie. Jeżeli zginiesz w tej serii... Ej! Do tej dziurki wchodzisz?
Nie, do tej elo! A! O kurde! Jest woda! O kurde!
<laughs> A myślałeś, że nie będzie?
No! Ała! Ej, nie, bo ja właśnie tak myślałem, stary, że robisz, że jesteś taki big brain i zrobiłeś to na odwrót.
Czy ty, żelazny, chciałeś... Czy ty... Czy ty chciałeś zakończyć tą serię właśnie, żelazny?
Nie, to wcale tak nie było, tak myślałem, że to...
Żelazny, o nie, on chciał zakończyć tą serię, on chciał się zabić.
Nie, ja wiedziałem, że tu będzie, stary, ja wiedziałem, że tu będzie. Jak, jak stąd wyjść teraz?
Nie wiem, stary.
Ja byłem po prostu pewny, że tu jest...
<laughs>
Wiesz? Ja byłem.
Okej, okay, ja nie wiem, jak stąd wyjść teraz.
Crafting!
O.
Ej, patrz! A!
O.
O, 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 proszę przestań.
<laughs> Zawsze zabawne, stary, twój, twój dźwięk.
Pokaż, co było w drugim. Ej, chodź po motykę, stary.
Ej, bo ja, stary, sfailowałem, bo w drugim ktoś też przeżył. <laughs>
Co ty gadasz?
Chciałem zrobić pułapkę, nie, zwiesiłem się, stary.
Żartujesz. No nie, no to za człowiek.
Bo jest bardzo późno, okej, stary, ja nie spałem noc wczorajszą całą.
To jest nie fair, dealer. Nie, no ja ci robię fajny challenge.
Ej, dobra, mam pół, pół serduszka mam, stary, nie bij mnie, mam pół serduszka, okej?
Nie obchodź mnie, że masz pół serduszka. Jejku, to miała być taka rosyjska ruletka, zepsułeś. No dobra, nie? Jakby... Ej!
Okay? <laughs> Czy ja zepsułem? O, o nie, zepsułem wodę.
Ty, o nie! O nie, stary! O nie! Ej, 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 nie bierz wody, nie bierz wody, dealer, proszę cię, nie bierz wody, zostaw, zostaw wodę w spokoju. Nie, dealer! Dealer!
<laughs> Okej, więc żegnamy się z wami bardzo serdecznie.
Dealer!
Z tej strony był Dealer, subskrybuj ten kanał, filmy są codziennie o dziewiątej trzydzieści.
Dealer!
Do żelaznego wpadajcie na kanał, obejrzyjcie odcinki. Dobra, yy, zostawcie łapkę w górę, bo żelazny zaraz się usmaży na grillu. Cześć! Co się stanie z żelaznym?
Ej, nie zostaw tą lawę, stary!
Czy przeżyje?
Powaliło cię!
Kontynuacja żelaznego, siema!